Siemaneczko, z tej strony Just Smile, witam was na kolejnym odcinku z casedropa. Na początku oczywiście przypomnę pierwszy link opisu sobie z reflinka złote dwadzieścia pięć na start do trzydziestu procent przy doładowaniu. Skrzyneczkę za złote dwadzieścia pięć standardowo sobie otworzymy, jak na każdym odcinku. Zobaczmy, co tym razem skrzyneczka Silver jeden dla nas tutaj ma. No, mam nadzieję, że będzie jakaś A W P Phobos, może Tech, Fuel Injector, fajnie było. No i mamy Phobosa, mamy M P dziewięć, to i tak jest strata, tak mi się wydaje. sześć osiemdziesiąt trzy, a nie. I tak wchodzimy tutaj na plusik, że całkiem spoko. Dzisiaj fajny challenge'ik. Challenge'ik będzie polegał na tym, czy z dwudziestu pięciu złotych da się zrobić koskę w dzisiejszych czasach. No moim zdaniem da się i oczywiście postaram się wam to udowodnić, że jest taka opcja. Przetestujemy sobie każdą ze skrzyneczek twórcy. Otworzymy sobie po pięć razy ją. Wiadomo, że gdzieś tam upgrade'ik pewnie będzie pomagał, no ale możliwe, że nawet tutaj nam koska siądzie, bo tutaj się kosy przewijają. Tutaj pierwszy strzał fajnie, bo petka siadła, reszta troszeczkę słabo. Także no, przechodzimy sobie na Forusia od razu. Zobaczmy, co tutaj Foruś nam szykuje. No fajnie, jakby dał od razu koskę, no to byłby PogChampik. No tutaj niestety tylko M P dziewięć na, no nawet nie na plus, ale w nie najgorszym stanie tak naprawdę. Zobaczmy sobie, czy teraz tak, pyk. Rudy podróżnik. Zobaczmy, co ta skrzyneczka dla nas szykuje. I mamy Hyperbestię. Jest ok, jest ok. Ten Galil też w dobrym stanie, może być coś warty. No niestety. Niestety nie tym razem. Jeszcze zostało nam Saju. No i kura na oceanie na ostatni strzał. Tutaj dwadzieścia pięć złotych otwarcie jednej skrzynki, sto dwadzieścia pięć. Sisz, myślałem, że będzie kostka, sto dwadzieścia pięć za otwarcie takich pięciu. No nie najgorszy strzał tak naprawdę. sto dziewięć złotych. Powiem wam, że jak na razie najlepszy. No i zostaje nam kura na oceanie. Tutaj też koski są, jakby nie patrzeć, dużo tych kosek jest. Szansa pewnie jest mała, ale kto wie, kto wie, już myślałem, no tutaj uuu, bardzo słabo. Chyba najgorzej z tych wszystkich. A żebym sobie na przykład teraz taką lodową przetestować. Brakuje mi, wiecie co, brakuje mi na casedropie Case Battle na przykład, brakuje mi kontraktów. Kontrakty by były mega spoko moim zdaniem. No tutaj tylko emeczka Nightmare. pięćdziesiąt złotych z takiego otwarcia, no słabo. Przejdźmy sobie jeszcze na urodzinową. Niecałe trzy stówki nam zostały. Niecałe sześć dni do końca eventu, mordeczki. Dajcie znać, czy w ogóle bierzecie udział w tych pierwszych stu miejscach, bo naprawdę fajne nagrody są do zgarnięcia. Czy ktoś tam walczy o coś. No tutaj takie otwarcie też bym powiedział dość przeciętne. Przejdziemy sobie jeszcze na sam dół, bo tam jest taka fajna, magiczna skrzyneczka. Ona kosztuje co prawda dwadzieścia pięć siedemdziesiąt dziewięć, ale myślę, że te siedemdziesiąt dziewięć groszy można delikatnie naciągnąć, bo pamiętajcie, jak wpłacacie dwadzieścia pięć złotych z moim kodem dostajecie dodatkowe sianko, więc będzie was na nią i tak, i tak stać. No tutaj taki strzał, powiedziałbym, dość przeciętny, więc trzydzieści dziewięć złotych. Może otworzymy sobie jakąś tańszą skrzyneczkę po prostu za te sianko. Myślę, że to będzie skrzynia ognia, to jest taki dość dobry wybór też z tych tańszych skrzynek.
Na trzy nas stać akurat, więc no liczę na to, że siądzie coś fajnego. Skrzyneczka w końcu za niecałe trzynaście złotych, więc może coś sypnąć. No nie tym razem, tutaj ta Hellfire'ka byłaby naprawdę dobrym strzałem. No mamy dwanaście trzydzieści siedem, więc wbijamy się w tym momencie na upgrade'ik. Wbijamy się na upgrade'ik. Fast mode. Eee, zobaczmy, co mamy. Jakiego mamy skinka najdroższego. No mamy Mandy najdroższe, więc sobie zaczniemy upgrade'ować po prostu tych najdroższych. No i szkoda, że to spaliło, bo to akurat mógł być dobry strzał. Mam nadzieję, że ta nowa chociaż się... Ale coś widzę, że dzisiaj z upgraderkiem się chyba nie lubimy. No jak da trzeci raz na górę, to się pogniewamy naprawdę. No nie, ale to nam siada. Mamy gloszkę za sześćdziesiąt złotych, więc okej. Zaczyna się to jakoś kręcić. Walimy drugi raz na dół. Bo czemu by nie? I drugi raz na dół nam siada elegancko. Elegancko. Mamy gloczka za sto trzy złote. Eee, myślę, że jeszcze jeden upgrade'ik tym razem na górę. Na takie Chantico Fire. No i to nam, mordeczki, elegancko siada, elegancko. Mamy meczkę za sto osiemdziesiąt złotych. No i z tego na razy półtora myślę, że już jakąś koskę najtańszą, na przykład taką nawajkę możemy sobie na spokojnie robić. Pyk, pyk, pyk i siada nam elegancko, mordeczki, więc mamy ze skrzyneczki za dwadzieścia pięć złotych tak naprawdę udało nam się zrobić pierwszą już koskę. Także jak widzicie, da się. Ja sobie teraz poupgrade'uję te skinki tańsze. Pozaznaczam sobie ich po prostu więcej. I spróbuję zrobić taki dziki upgrade'ik na razy dziesięć, na przykład na takiego Survival Knife'a, lewo góra. No i to nam niestety nie siada, lewo dół. E, ja sobie takie upgrade'y dzikie porobię właśnie, bo dziesięć procent tak naprawdę to wcale nie jest tak mało, a możecie się fajnie wzbogacić na tym, bo jak widzicie na przykład w tym momencie ja tutaj ładuję dwadzieścia sześć złotych, mogę zgarnąć A W P za prawie dwie i pół stówki, której niestety nie zgarniam, a chciałbym, chciałbym, naprawdę chciałbym, żeby taki upgrade'ik jeden siadł, chociaż jeden. Nowa za trzy stówy? Nie, wolę Shadow Daggersy, przynajmniej wiadomo, że to jest koska. O, prawo góra, no. Dzisiaj z upgraderkiem tak troszeczkę <clears throat> się nie lubimy chyba. Na początku dwa te droższe skiny mi przepalił, no dobrze, że później jakoś tak pozwolił się odrobić delikatnie, ale to dalej nie jest to. No, musiałby jeszcze taki jeden upgrade'ik dziki na dziesięciu procentach siąść, żeby można było może mówić w ogóle cokolwiek o jakimś sensowniejszym proficie tak naprawdę. Tutaj motoglovesów nie zrobimy, ale zrobimy sobie takiego print streamka, albo sobie nie zrobimy. No siada prawo góra, dam jeszcze raz ten lewo dół. Coś czuję, że teraz siądzie. A W P za pięćset złotych, no Albo i nie siądzie. No widzicie, tak to jest, moi drodzy. Pamiętajcie, że jak zrobicie profit, wypłacajcie, bo nie warto ryzykować za dużo, bo z reguły ten, kto ryzykuje, najwięcej traci. Pójdziemy sobie jeszcze na zdrapeczki. Walniemy sobie wszystkie zdrapeczki tutaj. Uuu, P dwa tysiące Fire Elemental Minimal Wear. I to jest bardzo fajny strzał. Bo te P dwa tysiące jest dość drogie. dwadzieścia cztery złote. No i tutaj kolejny upgrade razy dziesięć oczywiście. Jak żeby inaczej. Kurczę, no to tak blisko, a tak daleko. Spróbujmy sobie jeszcze Wag Gifta wrzucić całą resztę. Zobaczymy, co tutaj nam prawie osiem i pół tysiąca śnieżek może dać. Mam nadzieję, że nie będzie cashback. Fajnie było, jakby dało skinka. A niestety cztery dwadzieścia trzy. Mordeczki, piszcie w komentarzach, jaką skrzyneczkę chcielibyście na przykład potestować, czy jakiś challenge'ik. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Siemanko.